Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, jestem Zet i witam was w kolejnym odcinku z Margonem. E, minęło od ostatniego odcinka chyba cztery dni, niespełna cztery dni, przepraszam, że tutaj tak patrzę, ale patrzę, czy mam włączony mikrofon, bo e, ostatnio się tak troszeczkę, może powiedzieć, zdenerwowałem, bo <laughs> na, nagrywałem sobie odcineczek, no i oczywiście zapomniałem włączyć mikrofonu. E, moi drodzy, jaka jest sprawa? Na dzisiejszym odcinku pogramy sobie troszeczkę na magu. Na magu, dlaczego na magu? Bo na, pan, na Nexosie pisaliście, że już troszeczkę te odcinki wam się może nie nudzą, no ale wiadomo, no z jednej postaci nagrywanie, no to też zapewne to nie jest ciekawe dla was. E, dlatego w dzisiejszym odcinku poekspimy sobie trochę na piratach. Mam nadzieję, że nikt nam nie będzie tego expa i jak najwięcej tak zabierał. E, fajnie, że tutaj, że tutaj sobie zrobiłem chyba ja, albo, albo mój zastępca były. E, zrobiłem sobie teleport do... Do czego, do czego, do piratków oczywiście, do Tuzmer. No i teraz jest dużo, dużo łatwiej mi tutaj chodzić. Okej, moi drodzy, w poprzednim odcinku było dwieście dwadzieścia łapek, o ile się nie mylę, coś takiego, dwieście dwadzieścia dwa dokładnie. I cholera, no to już jest coś, to już jest coś, bardzo mi się to podobało, więc pamiętajcie, ja nie lubię o tym przypominać, no ale naprawdę widziałem, że jak wam raz przypomniałem, no to, no to widziałem, że dużo tych łapek w górę wbiliście, a ja byłem naprawdę bardzo zadowolony, uwierzcie mi. No dwieście dwadzieścia dwie łapki w górę, no to jest jeden z największych wyników, w, jeśli chodzi o odcinki z Margonem, więc bardzo, bardzo dziękuję i e, zapraszam, jeżeli komuś się filmik spodoba, żeby zostawił łapkę w górę. Tak pokazałem, nie wiem dlaczego pokazałem, ale e, fajnie by było, gdybyście taką łapkę zostawili, bardzo, bardzo bym się cieszył. Ogólnie e, dzisiaj nagrywam przy świetle dziennym i światło dzienne jest, no jest chyba trochę lepsze, wiecie, bo ładnie moją twarz, tak, tak mi się e, wydaje widać, więc, no więc powinno być dużo, dużo lepiej, bo ogólnie zawsze nagrywam przy świetle takim e, wieczorowym, bo wiadomo, jak wracałem po szkole, no to była zima, a ja w, d, dopiero kamerkę w zimę kupiłem, prawda, więc nie miałem nawet kiedy tego nagrywać przy świetle dziennym, wracałem ze szkoły, nagrywałem, no i zawsze było ciemno, więc e, teraz już troszeczkę jest wiosna bardziej, no już, już jest wiosna, tak oczywiście, e, ale już jest tak bardziej wiosennie się robi, jeśli chodzi o temperaturę na podwórku, przynajmniej u mnie w mieście. Więc mam nadzieję, że teraz będę mógł nagrywać przy świetle dziennym, bo takie światło jest dużo, dużo lepsze. E, moi drodzy, teraz pójdziemy sobie na, na piratków ogólnie. Właśnie, właśnie, przepraszam, ale dzisiaj nie będę czytał waszych komentarzy, bo nikogo też nie poinformowałem, dlatego chciałbym, abyście teraz, jeżeli ktoś ma jakieś do mnie pytanie lub wiecie, coś związanego do odcinka, to niech teraz takie pytanie zada, no a ja na nie odpowiem na sto procent, na każde pytanie odpowiem, tylko wiecie, no, no nie przesadzajmy, niech to będą jakieś mądre pytania, mogą być długie, mogą być krótkie, jakie tam chcecie. Jeżeli macie do mnie pytanie, oczywiście pytajcie, a ja wam wy po, w następnym odcinku, który wyjdzie, nie wiem, w piąteczek, myślę, że w piąteczek, czwarteczek, coś takiego, czekajcie gdzieś tak w piątek, czwartek, ten odcinek z Margonem wyjdzie i podpowiadam wam na wszystkie pytania, które zadacie pod tym odcinkiem, więc zadawajcie tych pytań dużo. Wiem, że no, odcinki, w których odpowiadam wam na wasze pytania, naprawdę są długie, naprawdę długie, niektóre odcinki nawet po godzinę mają, <laughs> wiem, że to mega długo, no ale zawsze Nie czytam tych komentarzy w trakcie, tylko wiecie, no najpierw Margonem, później komentarze, no i jeżeli ktoś chce, e, jeżeli ktoś chce zobaczyć komentarze, no to po prostu e, poczeka sobie, więc to nie jest żaden problem, no ale oczywiście filmik będzie dłuższy. E, moi drodzy, tak jak sami widzimy, tutaj są piraci, kurde, ale się cieszę, bo nareszcie mogę poexpić na tych piratach. E, bardzo, bardzo dużo w ogóle komentarzy było i wszystkie komentarze, a, wszystkie od A do Z przeanalizowałem, wszystkie przeczytałem, obiecuję wam to, e, ale niestety dzisiaj na dzisiejszym odcinku nie, nie będę tego robił, są dwie przyczyny dlaczego. No nie będę czytał waszych komentarzy, po pierwsze dlatego, że mam mało czasu, a zaraz mam angielski, niestety, yy, niestety muszę ten angielski sobie ogarnąć. No a, a druga sprawa to jest, że nikogo nie poinformowałem, no i na przykład takie osoby, które chciały być wyczytane i chciały, żeby ich komentarz brał udział w odcinku, no to, no to nie zostały poinformowane i mogą się na mnie zezłościć, no mniejsza o to, no po prostu jeżeli chce, jeżeli ktoś chce być w następnym odcinku, komentarz jego przeczytany, no to oczywiście niech napisze tutaj komentarz, no i zachęcam jeszcze do łapki w górę, już nie będę w dzisiejszym odcinku zachęcał, ale jeśli komuś się filmik spodoba, zachęcam do łapki w górę, bo to naprawdę motywuje, no nie będę wam mówił, bo, no bo to jest, no to głupie, no sami wiecie, jak to motywuje, albo jak nie wiecie, no to musicie mi zaufać na słowo, naprawdę to motywuje, no i dobra, nie będę, nie będę o tym nawijał przez cały odcinek, bo to jest beznadziejne, no nie? Że połowa odcinka to jest ta treść, którą chcecie obejrzeć, a połowa odcinka to są łapki, więc nie będę o tym nawijał. No, na, na dzisiejszy temat przygotowałem się dosyć sporo, dosyć o, o, obszernie, można powiedzieć, się troszeczkę przygotowałem na dzisiejszy temat, ponieważ dzisiaj pogadałem sobie troszeczkę o przyszłości Margonem. No widzę, że tu już niestety mam wybitych piratów, wszystkie te największe grupy, no co, niestety muszę się zadowolić grupkami, które są po dwie, no maksym-, jedną, maksymalnie dwie osoby, no niestety, no tak, tak, takie są uroki grania na Pandorze, a, wre, a bardziej ich brak, co nie? No ale wiadomo, no, no Pandora to jest taki zwykły świat, może się troszeczkę pomęczyć, no nie przychodzi nic nam aż tak łatwo jak na Nexosie, no bo nie ukrywajmy, nie ukrywajmy tego, światy e, prywatne to w większości to są światy, na których naprawdę bardzo, bardzo łatwo dużo rzeczy zdobyć. Może to jest dla niektórych dobry, ale no, no na dłuższą metę nie wiem, czy to jest aż takie dobre, muszę wam szczerze powiedzieć. I to jest teraz na Henry'ego, jeżeli Henry'ego nie będzie, no to będzie trochę lipa, ale mam nadzieję, że tutaj za niedługo Henry się pojawi. Ogólnie jeszcze nie podjąłem decyzji odnośnie właśnie postki, na którą, na której będzie kręcona seria z, no po prostu seria z Margonem, ponieważ teraz tak, o tutaj, tutaj ten ziomek Kalf, dobra, to Kalfie idziemy, idziemy powybijać Henry'ego. Najpierw pójdziemy na Henry'ego, może akurat Herko z niego dropnie, chyba z niego Herko może jakoś dropnąć i to w miarę, w miarę, w miarę, w miarę naprawdę opłacalne, jeśli chodzi o sprzedaż na Pandorze, bo na Nexosie no to wiadomo, no nie wiem, jeden M by z niego poszło, coś takiego. No nie, nie chcę wam mówić, że chyba z niego Hero to chyba na, raczej na sto procent, więc jeżeli nie, no to napiszcie mi w komentarzu, za to przepraszam, jeśli się pomyliłem. No a tak w dzisiejszym odcinku jeszcze i jeszcze potem pokażę wam postać, na którą myślałem, że będziemy kontynuowali naszą serię. E, ogólnie jeszcze nie podjąłem tak do, w stu procentach decyzji, na, na jakim świecie będę chciał grać, na jakim zostanę i tak dalej i tak dalej, ale zastanawiałem się nad bardziej, na założeniem trzeciej postaci na Nexosie, bo było również waszych komentarzy bardzo, bardzo dużo, ale również zastanawiałem się nad, nad takim zwykłym światem, typu, nie wiem, jakaś Tarhuna lub Nawet i Pandora, no dlaczego nie, prawda? Kalf zaprasza cię do swoich przyjaciół. Niestety Kalf nie mogę cię dodać, bo, bo teraz aktualnie nikogo nie dodaję, bo mam zarezerwowane jedno miejsce dla mojego kolegi, mojego kolegi z, z po prostu z miasta, więc niestety nie mogę cię dodać, Kalfie. Ogólnie tutaj mam naprawdę bardzo, bardzo takich znajomych, których może nie wiem, czy szanuję w stu procentach, bo ich nie znam po prostu, ale mam tu takich znajomych, z którymi naprawdę dużo grałem i no prawie z każdym mam tu jakąś przygodę, powiem wam szczerze. Na przykład, no nie wiem, Amunek, no to jest oczywiście Kacper ten, no, którego znacie z odcinków ze zwykłego Minecrafta, również ze mną. Kogo my tu mamy jeszcze? Fantazyjny oczywiście Mati, Dahaka, o Dahaka to był jeden z moich klany, był kiedyś taki Memento Moris czy coś takiego i ten klan chodził na Orlicę tutaj na Pandorze, no i naprawdę były świetne, świetne zabawy właśnie z tą Orlicą, no wiadomo, no Orlica na Pandorze. No, no coś, coś naprawdę, coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego, no Orlica na Pandorze, no ciężko ją zdobyć, no i były takie dwa klany rywalizujące właśnie o tą, e, o tą właśnie Orlicę, to była chyba Shiro, czy tam, nie, nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam dokładnie, było to chyba Shiro i Memento Moris, czy coś takiego, e, no i właśnie te dwa klany rywalizowały ze sobą odnośnie m, tych, m, tych, tych właśnie tytanów, tej Orlicy, e, no i każdy tam miał sześćdziesiąty czwarty level, no i ja oczywiście na tej postaci miałem ten sześćdziesiąty czwarty level, e, no i dołączyłem do tego klanu Memento Moris, chyba, chyba Memento Moris, czekajcie, e, czy tu można sprawdzić, o, moje umki, ale mam słabe umki, serio, nie, nie odgapiajcie tych umek, bo są słabe. E, czekajcie chwileczkę, jeszcze pójdę sobie na sam dół e, i ogarnę M. M tu jest N, M, no i może tutaj będą Memento Moris, bo chcia, chciałbym, nie chciałbym was oszukiwać. Memento Mori, to jest chyba ten klan, przebiegły Piotrek, chociaż no, no nie jestem pewien, ojejku, no ciężko, ciężko mi to powiedzieć, bo naprawdę nie jestem pewien, czy to jest E, czy to jest ten klan, czy to jest, e, czy to był jakiś inny. Tak, tak się zastanawiam, tak mi się wydaje, to nie chcę. E, Melidicus Bellatoris, przepraszam, jaki Memento Moris? Melidicus Be Bellatoris i tu jest tak, e, Seksorek, założyciel, tak, pamiętam tych ludzi, pamiętam tych ludzi, ale tutaj już... Ale tutaj już, no i troszeczkę ten klan się rozpadł. W ogóle ten Kseksorek dostał kiedyś bana i to było troszeczkę związane przeze mnie, ponieważ tam na odcinku wysyłał, kto tam ma esełki, to niech mi wysyła, czy coś takiego. No i ten, niestety ten na poczcie, jak pokazywałem wam, wiecie, wszystkie listy, które do mnie wysłaliście, akurat ukazała się ta wiadomość od właśnie Kseksorexa, no i Kseksorexa zbanowali chyba tam na miesiąc, czy coś takiego, administracja się dowiedziała o takich rzeczach, no i, no i ten klan się rozpadł i no troszeczkę było tam zamieszania w tym klanie, ale chyba teraz już troszeczkę powrócił do łask. No i drugim klanem oczywiście był Shiro, który również stał i po prostu na tej, na tej Pandorze sobie tutaj coś robi. Czekajcie, jeszcze tylko ogarnę sobie Shiro. Gdzie tu jest S? Czekajcie, tutaj chyba na Shiro chyba. Ten klan się nazywał Sychy Iro. O ile się, o ile się nie mylę. Czekajcie, muszę sobie tutaj Shire, Shire, tak? Dobrze mówię? Tak, sześćdziesiąty czwarty, sam sześćdziesiąty czwarty levele, no czyli Orlica, oczywiście Orlica. No i na Pandorze były dwa takie klany, takie rywalizujące, no i chyba trzeci jakiś powstawał, ale nie jestem pewien co do tego trzeciego, więc nie chcę was tutaj wprowadzać w błąd. No i my, i te Shiro, i te Melodicus Bellatores bardzo, bardzo rywalizowaliśmy właśnie o tą Orlicę. Na przykład e, o piątej rano się respiła, to już do każdego ten Ekseksorek, czyli ten założyciel dzwonił, tutaj Kuba wbijaj na Orle, tutaj wbijaj na Orle, no i właśnie ta walka się toczyła, po prostu kto pierwszy ubije tą Orlicę i naprawdę było bardzo, bardzo fajnie. Oczywiście wszyscy, wszystkie osoby miały tak wykokszone kurze, e, że byłem jedynym, który miał dosyć słabe ku. No w porównaniu do nich, no full hera na Pandorze to nie jest aż tak nic złego, ale w porównaniu do mm, kolegów, można by tak powiedzieć, z e, Melodicus Bellatores, czyli mojego klanu, no to to nie było to nic za ciekawego, ponieważ e, oni, oni byli cali wylegowani, ja jedyny byłem w herach i to, i to było dosyć śmieszne, bo, e, bo jednak tam może nie byłem, że nieszanowany, no ale wiadomo, że też nie byłem za bardzo brany na poważnie, jeśli chodzi o moje Q. E, ale miałem taki zamiar właśnie wylotać tą legę i tak stałem, stałem na różnych E dwa, no ale po tym jak został zbanowany Seksorex, ja oczywiście zostałem wyrzucony, chociaż no naprawdę nie miałem tutaj e, zamiaru, żeby ten klan się rozpadł czy coś takiego, tylko po prostu no niefortunnie ukazałem na odcinku właśnie jeden z, e, jeden z listów tego Seksorka, który no niestety był niedozwolony, no bo esełki nie można prosić, ym, a... A klan się niestety troszeczkę podupa, to oczywiście jak nie ma założyciela, to klan troszeczkę podupada, no ale i tak jakoś ten klan się chyba, mam nadzieję, taką odbudował, no i nadal sobie bijam tą Orlicę. No i to, i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o historię właśnie z moją tutaj Pandorą i z w ogóle, z, no pięk, piękne chwile, piękne chwile, bo to były moje początki nagrywania, chociaż nie, może nie początki, ale to były, e, intelekt oczywiście, to nie były początki, ale moi drodzy, to były takie, mm, można by powiedzieć, no kurczę, nie wiem jak to tam wytłumaczyć, no takie pierwsze chwile, gdzie stawałem się coraz lepszym graczem margonem, no i ja nie mówię, że jestem jakimś mega, mega dobrym graczem margonem, no ale jednak ten dwieście siedemnasty udało mi się wbić, jednak ten e, sześćdziesiąty, do, osiemdziesiąty piąty udało mi się wbić na magą, tutaj setny, tam setny, więc jednak a, troszeczkę jednak mam tego stażu, nie mówię, że jestem jakiś mega dobry, bo wiadomo, oczywiście są dużo, dużo lepsi gracze ode mnie, ale jednak e, coś mi się tutaj jednak margonem udało. No i tak, moi drodzy, co my tu mamy zamiar jeszcze zrobić? No na pewno jeszcze chwileczkę sobie poekspimy. E, ja chciałbym z wami jeszcze poruszyć jeden temacik, który, no, który jest dosyć ciekawy, bo do tego tematu się dosyć długo przygotowywałem. No, mianowicie to jest temat, e, to jest temat przyszłości margonem. No i tak, w, przeprowadziłem, można by powiedzieć, no nie wiem, czy to, e, czy to tak w stu procentach mogę tak to określić, no ale jeśli mogę, no to przeprowadziłem takie mini wywiady z różnymi osobami. No i porozmawiałem sobie nad przyszłością margonem. No i tak, na pewno co każdy mówi, co każdy mówi, to jest więcej mniejszych osób gra w margonem. No typu na przykład, nie wiem, jakieś ośmiu, dziewięciolatek, dziesięciolatek, ja do tego nic nie mam, tylko po prostu komentuję, jak mówią osoby, które po prostu się znają mega, mega dużo na tym margonem. No, udało mi się przeprowadzić takie wywiady, czekajcie, ja się jeszcze napiję do takiej ważnej rozmowy, to trzeba się napić, co nie?
Dzisiaj ogólnie nie ma wody. E, nie, nie udało mi się załatwić. Nie no, miałem, mam wodę, nie oszukujmy się. Mam wodę w mieszkaniu, ale akurat jakoś tak chciałem się napić Oshi. Oshi to jest w ogóle taki napój, mm, który... Jak to się nazywa? E, en, jak on się nazywał? Czekajcie, zaraz, zaraz już wam tutaj powiem. I, izotonik, tak, izotonik. No i właśnie ten izotonik troszeczkę tam troszeczkę tam wspomaga na przykład przy sportach. No ja trenuję akurat koszykówkę, to taki napój muszę pić, nawet trener nam kazał taki napój pić, więc e, to jest obowiązek mój pić taki napój. No to oczywiście bardziej na treningach niż w domu, tylko ale ogólnie jakoś widziałem, że mam w torbie na trening e, taki właśnie napój, no to sobie go wypiłem. No nieważne, to jest nieważne. Dobra, przejdźmy do tego tematu, o którym chciałbym wam dzisiaj rozmawiać. Lecz pierwsze co, musimy się przelogować na postać, którą, na której, no nie ukrywajmy, chciałbym troszeczkę z wami pograć. Myślałem troszeczkę nad klasikiem, ale później przeszedłem sobie na Tarhunę. Dlaczego? Dlatego, że mam tu sześćdziesiąty dziewiąty level. Nie no, oczywiście żartuję. Chodzi o to, że na tym, na tej postaci to była moja pierwsza postać Margonem, no i to było, od tego wszystko się zaczęło, od tej właśnie postaci, więc myślę, że to byłoby całkiem okej. Nie mówię, że to by było jakieś super, ale całkiem okej. Czekajcie, tylko zainstaluję jeszcze jednego moda, bo ja bez tego moda żyć nie mogę, uwierzcie mi. Jeżeli ja nie mam tych ramek, to ja nie wiem, co się dzieje w moim eku. Po prostu w ogóle wydaje mi się, że nic nie jest tutaj, wiecie, posegregowany i tak dalej. No ale ja tu chyba expiłem, na czym ja expiłem? Na, na miniosach. No to przejdźmy sobie na miniosy. E, I właśnie na tą postką sobie myślałem, żeby zrobić tą postkę taką, że e, będziemy sobie tylko i wyłącznie expili na odcineczkach. No a na przykład tam Pandorę to oczywiście sobie będę mógł expić kiedy chcę, Nexosa będę mógł sobie expić kiedy chcę. No a to będzie jedyna postać, którą w ogóle nie będę przyjmował od was złota żadnego jakiegokolwiek, jak, jakie złoto do mnie przyślecie, zaraz wam je odeślę. I będę, będę tutaj grał tylko i wyłącznie sam. Tylko będę expił i tylko na odcinkach, żebyście sami widzieli, że Kuba tutaj ani nic, ani nic tutaj nie przekabaca, czy coś takiego, ani nic tutaj nie bierze żadnej kasy od widzów, czy coś takiego, tylko gra tylko i wyłącznie sam. Więc taką serię chciałbym zrobić, że tylko i wyłącznie gramy na odcinku, że nawet, nawet nie, nie będę, nie będę wchodził na tą postkę poza odcinkiem. Myślę, że to byłby całkiem okej pomysł, bo no sami byście mogli zobaczyć, jak ja sobie tutaj pogrywam w Margonem. Taka chilloutowa seria, całkiem okej, nie, nie wydaje wam się? Chyba, chyba, chyba mógłbym taką serię stworzyć, jeżeli byście chcieli. Napiszcie mi w komentarzu, bardzo proszę. No i tak, no i ta przyszłość Margonem. Przeprowadziłem dużo wywiadów ze starszymi graczami. No i starsi gracze mówią, że Margonem, no trzeba przyznać, że jest, tu są koboldy, tak, tu są koboldy, już bym się pomylił, że jest dużo now, młodych, młodych graczy. Ja nie mówię, że to jest nic złego, ale po prostu tak dużo, dużo starszych i takich bardziej doświadczonych graczy mówi, bo jednak no czasami, czasami nawet osoba, która ma dziesięć czy dziewięć lat, może być bardziej inteligentna i normalnie, no bardziej normalnie się zachowująca niż osoba, która ma na przykład osiemnaście lat. Uwierzcie mi, tak jest. Niektóre, niektórzy, niektórzy osoby, które są starsze, oni po prostu uważają się, jak to oni są dorośli, no i się zachowują tak, jak się zachowują. Autofight, autofight, no czekajcie, tylko sobie tutaj wpiszę auto, autofight, nie, to jest autozbieranie, przepraszam, ale ja dzisiaj się zachowuję. No co ja chcę jeszcze? Seka bardzo bym chciał i e, coś ciekawego jeszcze bym chciał, Margo mapę, Margo mapa, Margo mapa, Margo pogromca oczywiście trzy.
I coś tu jeszcze potrzebuję. Margo Pogromca i... I chyba to tyle, tak, chyba to tyle. Odświeżmy sobie w takim razie to, e, moją postkę. E, no i dużo osób właśnie mówi, że e, jest dużo nowych graczy. Ja nie, nie uważam tego za nic złego, bo tak jak przed chwilą wspomniałem, że dużo osób młodszych może, by, może być po prostu bardziej ogarniętych w skrócie od osób starszych. No i to jest oczywiście prawda. Kurde, jeszcze procentownik. A, jest, dobra, super, jeszcze wykrywacz herosów sobie zainstalujemy, przechodzimy na kolejną mapkę. E, no i tak, no, no i nie wiem, czy to jest plus, czy to jest minus, ale jeśli chodzi o to, to gra dużo młodych osób e, i to jest, to jest na plus, jeśli chodzi o dla Margonem. No bo wiadomo, no jeżeli gra dużo młodych osób, no to wiadomo, że jejciu, jeszcze jeden, jeszcze jeden mod, dobra, już nic nie instaluję. Jeszcze tylko to, e, stare okno walki. No, o, bez, bez tego, bez tego setu dodatków nie potrafię grać, uwierzcie mi. E, dobra, w takim razie już mam tutaj wszystko i możemy sobie spokojnie expić. E, moi drodzy, no jednak całkiem spora liczba osób młodych gra w Margonem, coraz większa liczba osób, no ale jednak ta, ta, te stare grono, te stare grono jednak w prawie dziewięćdziesięciu pięciu procentach odeszło, z tego co robiłem takie statystyki, też pisałem do Salema. No i to jest troszeczkę przykra statystyka, bo sami widzicie, że gracie sobie za młodów w Margonem, no a później jak jesteście już dorośli, albo wiecie, no nie wiem, macie nawet swoje rodziny, dzieci, bo Margonem to jest dosyć stara gra, no już dziesięć lat oczywiście, no to, no to po prostu już przestajecie w taką grać, w tą Margonem właśnie grać. No może to być związane z kilkoma przyczynami, no z tym na pewno, że wam się mogło znudzić, bo nie ukrywajmy, no mogło wam się znudzić, na pewno z tym jeszcze, że no po prostu macie swoje życie i zapomnieliście o tej grze. No i to chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o takie przyczyny. No troszeczkę jest to jednak przykre, no ale no taka jest kolej rzeczy, no jednak bardziej młodsze osoby grają w gry e, i to jest oczywiście zrozumiałe. E, tym bardziej właśnie w takie gry M M O R P G, czy, że tam trzeba po prostu sobie no jednak dużo poświęcać na tę grę, żeby być jakimś dobrym. No a wiadomo, że osoby starsze no nie zawsze mają te, ten czas, żeby pograć sobie w jakieś giereczki, prawda? E, no i to by było, to by było jeśli chodzi o, o całą infrastrukturę i o całe właśnie statystyki Margonem na plus, ale jednak, jednak to jest troszeczkę jednak moim zdaniem przykre, że te starsze osoby odchodzą, no ale młode dochodzą, więc jest gitara. E, ogólnie jednak mniej osób dużo gra niż w na przykład dwa tysiące, chyba w dwa tysiące jedenastym roku Margonem miał taki przełom, że bardzo, bardzo, nie, nie, nie mówcie, że oni mnie zabiją, że bardzo dużo osób grało właśnie w tą grę, naprawdę bardzo, bardzo dużo osób. Jeszcze chyba nigdy tyle nie grało w dwa tysiące jedenastym. E, I to był taki wielki przełom dla Margonem. Ja oczywiście wtedy miałem jedenaście, tak, jedenaście lat miałem. No i wiadomo, w, Mar- w Margonem to tam, nie wiem, w ogóle chyba nawet jeszcze o takiej grze nie słyszałem. No, chyba tam słyszałem w pierwszej klasie podstawówki, więc to naprawdę było bardzo dawno, dawno temu. No ale tak poza tym to niestety no, z Margonem nie mam nic wspólnego e, z takimi niższymi latami, można by powiedzieć. A szkoda, bo naprawdę Margonem była wtedy bardzo, bardzo popularną grą.
E, co, co o dziwo muszę wam powiedzieć, że jeżeli jak było tak dużo graczy, to było jeszcze mniej światów, więc pamiętajcie, wyobraźcie sobie, jak to, jak to kiedyś na przykład takie hero było wa- warte, naprawdę. Ja, ja nie wiem tego, ale wiem z opowiadań, ile to hero było ważne, a jeżeli ktoś legę wylotał. O masakra, moi drodzy, co to było z Legą? Co to było z Legą, jeżeli ktoś wylotał Legę? E, ogólnie jak ktoś wylotał Hero, to już było coś, a co dopiero Legę. E, no a jeśli chodzi o przyszłość, całą przyszłość Margonem, no to ja widzę Margonem, że po prostu będzie sobie stała. E, I teraz mam do was tak, taką prośbę. E, jak widzicie, że po prostu są jakieś zmiany, nie, kole mnie zdeda, zdeda mnie koleś. Nie, ja nie chcę, żeby on mnie zdedał. Czy on mnie zdeda? Jakie maku? Halo? Halo, ty koleżko? Koleżko, jakie masz ciastku ty? Ciasto, ojejciu, ciastek, ty to jesteś jednak kozak. Nie będziemy się oczywiście z nimi bili, bo tutaj Hera, no widzicie, no Hera teraz bardziej na porządku dziennym i nie ma co z tym się sprzeczać. Teraz ogólnie jeszcze wam pod koniec odcinka mam taką prośbę, że jeżeli widzicie, że Margonem robi jakieś zmiany, to nie hejtujcie tych zmian, bo wiecie, wyobraźcie sobie, jakby gra stała w miejscu, nie byłoby żadnych zmian. No nikt by już w nią nie grał, nikt by o tym, o niej nawet nie wiedział, więc zaakceptujcie te zmiany, spróbujcie się do nich przyzwyczaić, przyzwyczaić. Wiem, że do niektórych zmian jest ciężko się przyzwyczaić, no ale po prostu spróbujcie, bo Margonem musi wprowadzać takie zmiany, żeby po prostu, no wie, żebyście po prostu nie odeszli od tej gry, no bo wiadomo, jakby nie było aktualizacji, to byście narzekali, że nie ma aktualizacji, no wi wiadomo jak to jest. No nie mówię, że wy konkretnie, że wy, no ale niektóre osoby, prawda? E, no i tak, moi drodzy, no ja ogólnie przyszłość Margonem widzę na plus. Teraz było te promowanie przez Mandzia i przez i Naruciaka, tak, przez Naruciaka. No i, i to też wyszło oczywiście Margonem na plus. Niestety przyszło tak mega, mega dużo osób, niestety tylko w jednej kategorii wiekowej, oczywiście w tej najmłodszej. Nie mówię, że to jest nic złego, bo nie mówię, no ale chodzi o to, że najfajniejsze są gry, gdzie są różne kategorie, i młodsze, i e, takie przeciętne typu ja, i tacy starsi, czyli tacy już bardziej dorośli, no dorośli, no bardziej, ja też jestem już trochę bardziej dorosły, ale nie jestem jeszcze dorosły, jeszcze no dwa lata, no niestety, no jeszcze dwa lata, e, no i będę dorosły. E, no i tak, moi drodzy, to by było na tyle. O, oceniam przyszłość Margonem na wielki plus. Jeśli Margonem się jeszcze troszeczkę poprawi i e, postara się jakimś cudem ściągnąć więcej osób e, do graczy, e, do grania, no to będzie na plus. Ogólnie Margonem się rozwija, bardzo mi się to podoba i niech, i, i niech tak będzie dalej. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli macie jakieś pytania, po, e, powtórzę wam, że będę odpowiadał wam na wszystkie komentarze czwartek albo piątek, coś takiego. Mm, może sobota, ale bardziej czwartek, piątek, bo ja naprawdę bardzo, bardzo lubię odcineczki nagrywać, ym, więc powinno się pojawić za niedługo. No teraz jest troszeczkę mniej tych odcinków, no dlatego, że po prostu nie mam czasu. E, Ale to by było na tyle, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, zostawcie tego kciuka w górę, będę bardzo, bardzo szczęśliwy. No bo wiadomo, że to motywuje, ostatnio było naprawdę dużo kciuków w górę i to mi się podobało. E, W takim razie ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli macie jakieś tematy, które byście chcieli, abym poruszył na kolejnym odcinku, no to piszcie je w komentarzach. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Do następnego odcinka, no i cześć moi drodzy. I pamiętajcie, miło spędźcie sobie dzień.